Ordinal numbers. Liczebniki porządkowe. Liczebniki porządkowe określają kolejność i odpowiadają na pytanie który. Tworzy się je poprzez dodanie końcówki t do liczebnika głównego, z wyjątkiem pierwszych trzech, które mają nieregularne formy. Dla pełnych dziesiątek końcówka y zmienia się na f. First. Pierwsza. Second. Druga. Third. Trzecia. Fourth. Czwarta. Fifth. Piąta. Sixth. Szósta. Seventh. Siódma. Eighth. Ósma. Ninth. Dziewiąta. Tenth. Dziesiąta. Eleventh. Jedenasta. Twelfth. Dwunasta. Thirteenth. Trzynasta. Fourteenth. Czternasta. Fifteenth. Piętnasta. Sixteenth. Szesnasta. Seventeenth. Siedemnasta. Eighteenth. Osiemnasta. Nineteenth. Dziewiętnasta. Twentieth. Dwudziesta. Twenty-first. Dwudziesta pierwsza. Twenty-second. Dwudziesta druga. Twenty-third. Dwudziesta trzecia. Twenty-fourth. Dwudziesta czwarta. Twenty-fifth. Dwudziesta piąta. Twenty-sixth. Dwudziesta szósta. Twenty-seventh. Dwudziesta siódma. Twenty-eighth. Dwudziesta ósma. Twenty-ninth. Dwudziesta dziewiąta. Thirtieth. Trzydziesta. Thirty-first. Trzydziesta pierwsza. And so on. I tak dalej.